Dzisiejszy koncert był bardzo odmienny od tego, co prezentujemy z reguły młodym słuchaczom podczas Młodej Filharmonii. Nie było dzisiaj orkiestry, za to był chór i chór śpiewał muzykę Negro Spirituals i gospel, czyli muzykę, która stała się źródłem jazzu, bluesa i wielu gatunków tego, co teraz nazywamy muzyką rozrywkową. A są to pieśni niewolników, pieśni o ich przeżyciach duchowych, religijnych, pieśni pracy. Myślę, że wciągnęliśmy trochę w zabawę młodą publiczność, która razem z nami klaskała, bawiła się, kołysała i przy okazji poznała właśnie taką muzykę.
My jako Chór Filharmonii Śląskiej z takim repertuarem spotykamy się dość rzadko i to jest taka jakby dla nas też odskocznia trochę od Schumanna, Schuberta, Mendelssohna i innych kompozytorów. Dzieciaki dobrze się bawiły, bo to jest muzyka bardziej działająca na emocje niż ukazująca na pierwszym planie jakąś estetykę, niż przekazująca treść w taki sposób, kiedy trzeba siedzieć statycznie, zamyślić, trochę pomyśleć nad tekstem. Zupełnie inaczej niż w przypadku na przykład pieśni do poetów europejskich, do tekstów poetów europejskich.
Dzieci i młodzież razem z nami klaskali, kołysali się. No, w pewien sposób właśnie tym klaskaniem też dodawali emocji do piosenek, tworząc w ten sposób większy gospelowy zespół.